Tematem prezentacji są funkcje błonnika. Pobudzanie żucia i wydzielania śliny. Pokarmy bogate w błonnik są dłużej żute, a tym samym ilość spożytego pokarmu jest zazwyczaj mniejsza. Pokarmy bogate w błonnik pozwalają ograniczyć energetyczność diety. Już w jamie ustnej rozpoczyna się trawienie tłuszczy i węglowodanów, więc pokarm bogaty w błonnik stymuluje rozkład składników pokarmowych na mniejsze cząsteczki już w jamie ustnej. Bardziej rozdrobniony pokarm to także lepsze wchłanianie składników odżywczych, lecz nie możemy zapomnieć, że błonnik zmniejsza przyswajanie składników mineralnych. Ślina neutralizuje kwasy, sprzyja podwyższeniu pH w jamie ustnej, więc szkliwo zębów jest mniej narażone na rozmiękczenie. Błonnik wiąże nadmiar kwasu żołądkowego, niwelując uczucie nadkwaśności i zgagi. Błonnik zmniejsza wchłanianie składników mineralnych. Wiąże takie składniki jak żelazo, magnez, miedź, wapń, mangan czy cynk. Duża zawartość błonnika jest niewskazana w dietach osób intensywnie uprawiających sport, a także u małych dzieci i rekonwalescentów. Błonnik zwiększa masę treści pokarmowej, przez co zapobiega zaparciom i skraca czas pasażu treści przez przewód pokarmowy. Może to mieć pozytywne, jak i negatywne odzwierciedlenie. Otóż błonnik zmniejsza wchłanianie składników mineralnych, ale przez skrócenie czasu pasażu treści przez przewód pokarmowy zmniejsza się negatywne działanie substancji toksycznych mogących potencjalnie wystąpić w żywności. Błonnik korzystnie wpływa na stan probiotycznej mikroflory jelitowej. Błonnik zmniejsza ilość cholesterolu w organizmie poprzez zmniejszenie wchłaniania kwasów żółciowych, do produkcji których wykorzystywany jest cholesterol. Kompleksy błonnika z kwasami żółciowymi są wydalane. Błonnik zmniejsza wchłanianie cholesterolu poprzez tworzenie w przewodzie pokarmowym żeli, które ograniczają bezpośrednie wchłanianie cholesterolu. W wyniku fermentacji błonnika wytwarzają się tak zwane kwasy propionowe, które zmniejszają syntezę cholesterolu w organizmie. Błonnik ogranicza wchłanianie substancji toksycznych, np. metali ciężkich, takich jak ołów i kadm. Wysokie spożycie błonnika ogranicza ryzyko wystąpienia otyłości, miażdżycy, raka jelita grubego, cukrzycy, nadciśnienia tętniczego, uchyłkowatości jelita grubego, kamicy żółciowej. Dziękuję za uwagę i zapraszam ponownie.